Stacja Pro Senior, oddział Gniew.
Zapewne wszyscy znają powiedzenie śmiech to zdrowie. Wiele w nim prawdy. Joga śmiechu powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku w Indiach dzięki Madanowi Kataria, lekarzowi zainspirowanemu badaniami nad korzyściami zdrowotnymi śmiechu. Teraz na całym świecie jest ponad sześć tysięcy klubów śmiechu w ponad sześćdziesięciu krajach. Okazuje się, że regularny, nawet wymuszony śmiech ma szerokie i długotrwałe korzyści zdrowotne. Badania wykazują, że sztucznie wywołany śmiech ma takie samo działanie jak ten naturalny, ponieważ angażuje te same grupy mięśni. Nasz organizm interpretuje go jako wyraz zadowolenia, co pozytywnie wpływa na nasze samopoczucie. Najprościej mówiąc, joga śmiechu polega na wywoływaniu śmiechu poprzez gesty, zabawy ruchowe i improwizacje. Zajęcia zwykle trwają od trzydziestu do sześćdziesięciu minut. Sesja rozpoczyna się od krótkiej rozgrzewki, po której instruktor zachęca uczestników do śmiechu poprzez różnorodne ćwiczenia oddechowe, ruchowe i emocjonalne. Kluczowe jest, aby śmiech był spontaniczny i bezwarunkowy, nawet jeśli z początku jest wymuszony. Sesja kończy się często krótką medytacją lub relaksacją, pozwalając uczestnikom złapać oddech i skupić się na pozytywnych uczuciach. Joga śmiechu sprzyja budowaniu silniejszych więzi społecznych poprzez wspólne doświadczanie radości, a to poprawia relacje interpersonalne i daje większe poczucie przynależności. Dodatkowo praktyka ta jest łatwo dostępna dla każdego, niezależnie od wieku czy umiejętności fizycznych, co czyni ją atrakcyjną formą ćwiczeń dla wielu osób. Wystarczy odrobina odwagi i ciekawości.
No to teraz tak, głęboki wdech i znowu. Lepiej się tak wypuszcza. I wdech. Dobrze, czy jesteście panie? Ja wierzę, że jesteście gotowe na krótką medytację śmiechem.
Chwila, chwila relaksu. Zamknijmy oczy. Spróbujmy jeszcze tak wyśmiać to, co tam w nas jeszcze zostało. Jeszcze coś zostało. Może już nie. Staramy się nie mówić, nie śmiać już. Tak? I teraz wyobraźcie sobie, że jesteście w waszym ukochanym miejscu. Ja podejrzewam, że większość z was będzie na działce teraz.
Zimno. Ja też w łóżku.
A nagle nie chcą być na działce. No dobrze, no to słuchajcie, no nie wiem.
Na działce za zimno.
Tak, siedzimy, siedzimy. Czujemy powietrze. Ono może być zimne albo ciepłe. Słyszymy też jakieś dźwięki. Ale uwaga, to jak może to przeszkodzić teraz. Słuchajcie, i teraz taka... Jeszcze po, pobądźcie tam, gdzie jesteście. Dobrze, kto miał zamknięte oczy, może powoli je otwierać. Jesteśmy z powrotem na placu. No dobrze, jak się panie czujecie?
Rozluźnione.
Okej, no dobrze. Bardzo dobrze. Bardzo wam dziękuję za ten spędzony czas, za tą godzinę wspólną.
My też bardzo dziękujemy.
Drogie panie, śmiejcie się jak tylko możecie, nawet jak nie wypada, nawet jak tu jesteśmy w ZUS-ie czy w kościele. Ale przede wszystkim chyba w tych takich trudnych sytuacjach, jak jesteśmy zdenerwowane, nawet powiedzieć sobie takie proste ha, ha, ho, ho, już nam się trochę lepiej zrobi, tak? Wypuszczajcie te emocje z siebie, nie zostawiajcie ich dla siebie i dla swoich pleców, tak? Bo, bo to nic dobrego z tego nie wyjdzie. I się śmiejcie, po prostu. Sprawdzajcie, jaki macie śmiech, głośny, cichy. On będzie różny. Każdego dnia będzie inny.
Tylko jak jestem sam, to
Stacja Pro Senior. Twoje miejsce w cyfrowym świecie.